Wcześniej słyszałem taki huk uderzeniem, ale pomyślałem, że to może na tej budowie tam nieraz te kamienie tam zrzucają, nie? I tak hukło. Ale za chwilę dzwoni tutaj kolega, że mówi, pan Panietku w pogotowiu prasowym jest tu wypadek, żeby przylecieć pomoc udzielić, nie? No i szybko się zaczynam zbierać. No i pytam, czy tego, no dzwonili już na pogotowie wcześniej, nie? No i przyleciałem, doleciałem, no i patrzę, że widzę samochód, prawda, rozbity, przystanek zawalony. Doleciałem, prawda, do samochodu, patrzę, że od strony kierowcy nie ma nikogo, pasażer z prawej strony ma głowę rozbitą. Z tyłu leży następny, prawda, człowiek, sprawdzam tętno, nie ma oznaki życia. Trzeci siedzi, prawda, na ziemi, no to ten przytomny.
Pani też słyszała ten huk, ten moment wypadku, uderzenia?
Tak, mąż akurat dopiero wyszedł z domu do pracy i usłyszałam huk, ubrałam się, wybiegłam, pomogłam wysiąść kierowcy, pasażerowi. Później sprawdziłam, jak umiałam, tętno u pasażera z tyłu. Wydawało mi się, że nie ma tętna. Do pasażera z przodu nie doszłam, bo nie było jak. Kierowca i pasażer z tyłu byli przytomni. Pasażer z tyłu leżał na kolanach tego, który tam siedział. Pasażer z przodu nie dawał żadnych oznak życia.
Przystanek sprawdziłem lampką, mówię, czy ktoś nie stał na przystanku, po tych gruzach tam, ale nie było nikogo, nie? To jeszcze to właśnie ten plus taki, że nikt nie stał w tym czasie, bo nieraz ludzie jadą do pracy, nie?
Kierowca nawet mówił, że ktoś mu wymusił, także użył niecenzuralnego słowa, ale powiedział, że ktoś mu wymusił.